Masz 20 lat i chcesz ogarnąć finanse? To słuchaj uważnie. Twoje lata 20 to właśnie ten moment w życiu, kiedy decydujesz, czy za 10 lat będziesz miał zbudowany majątek, czy też będziesz sfrustrowany, wkurzony i biedny. Wiem, co myślisz. Mam jeszcze czas. Tylko czas to największe kłamstwo, jakie słyszy każdy młody mężczyzna. Bo statystyki są brutalne. Średnio 20-latek zarabia minimalną krajową. Żeby wejść do 10% najlepiej zarabiających, musisz przebić 7 tysięcy miesięcznie, a w 1% aż 15 tysięcy brutto. Dlatego większość osób nigdy tam nie wejdzie, ale ty możesz. Jeżeli zrozumiesz jedną rzecz. To nie pieniądze budują ciebie. Ty sam musisz stworzyć swoją postać trochę jak w grze, a wtedy pieniądze przyjdą same. Po tym filmie będziesz miał gotowy plan. Co musisz ogarniać, czego unikać jak ognia, no i wszystko bez motywacyjnych sloganów, tylko konkrety i doświadczenia moje oraz moich bliskich. Tak, żeby cisnąć, a nie tylko scrollować życie. Ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii i w Stać Mnie pomagam Ci rozwijać finanse. Jedziemy. Zostaw łapkę w górę, by film sobie lepiej radził w algorytmie. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających kanał Stać Mnie, szczególnie dla Bartłomieja Postka. Przestań myśleć, że masz czas. Jakie jest największe kłamstwo, które słyszy każdy facet? Nie, nie chodzi o to, że rozmiar nie ma znaczenia. Chodzi o to, że masz jeszcze czas. Bo nie, wcale go tak dużo nie masz. Każdy miesiąc, kiedy się nie rozwijasz, nie inwestujesz w siebie, to czas stracony, którego nigdy już więcej nie odzyskasz. Pokażę Ci to na prostych liczbach. Mamy 20 i 30-latka. Załóżmy, że odkładasz 500 zł miesięcznie i inwestujesz tak zachowawczo na 7% rocznie. Jeżeli zaczniesz to robić mając 20 lat, na 40 urodziny masz 270 tysięcy złotych. A jeżeli zaczniesz dopiero mając 30 na karku i inwestujesz tak samo przez 10 lat, masz tylko 80 tysięcy. 10 lat różnicy, dwa razy krócej, a 3 razy mniej na koncie. Bo tyle właśnie daje przewaga czasu. Nie musisz więcej odkładać, bardziej się starać, tylko po prostu robić to dłużej. I wygrywasz. A większość czas i tak swój marnuje. Dlatego właśnie, jeżeli masz plan i marzenia i chcesz je faktycznie zrealizować, szczególnie finansowo, nie rób tego w wakacje. Za tydzień, jutro, tylko dziś. Jeżeli masz 20 lat, to właśnie ty jesteś największym projektem inwestycyjnym. Zanim zainwestujesz w akcje, ETF-y czy bitcoiny, musisz zainwestować w siebie. Chodzi o to, żeby codziennie budować wersję siebie, która ma więcej do zaoferowania niż przeciętny typ na Instagramie czy TikToku.
Wtedy tobie dadzą pracę i tobie dadzą zarobić. I tu wchodzi zasada 5 hobby czy 5 pasji. Złota reguła. W uproszczeniu potrzebujesz 5 zajawek, 5 hobby, które cię rozwijają i interesują i będziesz je robił regularnie. Więc nie od święta i nie tylko kiedy ci się zachce, tylko cały czas. Pierwsze, coś dla zdrowia i ciała. Może być siłownia, bieganie czy boks. Drugie, coś dla głowy. Książki, kursy, nauka języków czy studia podyplomowe. 3. Coś dla relacji, networkingu, wyjścia z ludźmi, nowe kluby, wolontariaty. Czwarte, coś kreatywnego. Tworzenie muzyki, obrazów, filmów, rzeźb. Piąte, coś, co da ci zarobek. Freelancing, flipping, handel online czy tworzenie social mediów. I teraz najważniejsze. Jak już sobie ustalisz te 5 hobby, to każdego dnia rób co najmniej 3 z nich. I co ważne, rób je nawet, kiedy ci się zupełnie nie chce. Bo sukcesów nie buduje się na inspiracji i wenie, tylko na dyscyplinie, determinacji i ciężkiej pracy każdego dnia, nawet jak nam się nie chce. A jeżeli jesteś w wieku 20-25 lat i robisz tą technikę 5 hobby 3-4 lata z rzędu, to nie ma szansy, żebyś był przeciętny. Z każdym rokiem będziesz odskakiwał rówieśnikom, którym się aż tak bardzo nie chciało albo czekali na wenę. I przygotuj się, że rodzina i przyjaciele będą mówili, że ty to akurat masz szczęście, tobie się udało, ty miałeś akurat idealne ułożenie gwiazd. Ale dobrze będziesz wiedział, że to nie był fart, tylko ciężko zbudowana rutyna, która dała po prostu w końcu efekty. I tu jest bardzo ważna kwestia. Jeżeli w tym wieku wciąż żyjesz z rodzicami, to zacznij ogarniać, ile kosztuje życie, rachunki, jedzenie, transport, podatki. Zacznij płacić część kosztów dla domu. Albo chociaż rób własny budżet, nawet jeżeli nie masz pełnej wypłaty. Bo facet, który nie wie, ile kosztuje życie, nie ogarnie życia. Ale jeżeli rodzice nie będą chcieli od ciebie pieniędzy, to i tak przygotuj je sobie, policz, odkładaj i po prostu szybciej odłożysz na własne mieszkanie. Bądź samodzielny. Zarabiaj cokolwiek, byle sam. Jeżeli jesteś po 20 i nigdy nie zarobiłeś choćby 50 zł, to nic straconego, bo jesteś dokładnie w tym wieku, kiedy możesz testować wszystkie możliwości, popełniać wszystkie błędy, a i tak ci ludzie wybaczą. A ty musisz wybaczyć sobie, że zarobisz na początek dość małe pieniądze, ale nie chodzi o kwotę. Jasne, lepiej więcej zarobić, ale w tym przypadku, w tych pierwszych swoich latach samodzielności, kluczowym jest to, żebyś poczuł, jak to jest zarobić samemu, dać wartość, otrzymać wynagrodzenie i walczyć o siebie. I zrób to bez pomocy bliskich, rodziców, poleceń. Spróbuj samemu, nawet za małe pieniądze, żeby sobie udowodnić, jaką masz wartość. I gwarantuję, że nawet jak to będzie kilkadziesiąt złotych, to będą to najlepiej zarobione pieniądze i najlepiej smakujące.
Bo co możesz zrobić, mając tylko telefon i wolne popołudnie? Flipować rzeczy, czyli kupić tanio w internecie i odsprzedać z zyskiem. Mini usługi, pisanie CV-ek, biznesplanów, robienie grafik, montaż filmów czy prowadzenie TikToka innym firmom. Zlecenia na Useme czy Fiverrze, czyli montowanie, pisanie, tłumaczenie, wszystko, co możesz zrobić zdalnie. Korepetycje i treningi. Jeżeli jesteś dobry w matematyce, językach obcych, programowaniu czy siłowni, po prostu za pieniądze rób to dla kolegów. Możesz też prowadzić social media dla mikrofirm w swojej okolicy. Instagramy, TikToki, Facebooki czy YouTuby. Oni tego nie umieją, a potrzebują. I co jest bardzo ważne, nie musisz być geniuszem, mieć dyplomów, żeby na tym etapie zacząć te pierwsze rzeczy. Musisz mieć tylko dwie rzeczy. Minimum jedną umiejętność, której ludzie faktycznie potrzebują, oraz odwagę, żeby zaproponować. Dlaczego to wszystko jest takie ważne? Nie chodzi o to, żeby skrócić dzieciństwo, żeby zabrać radości, tylko chodzi o to, że pierwsze zarobione samodzielnie pieniądze to moment przełomowy. Bo przestajesz myśleć jak dziecko, które czeka, aż coś skapnie, bo przyjdą urodziny czy święta, a zaczynasz myśleć jak dorosły mężczyzna, który wie, że potrafi się utrzymać, ma umiejętność zarabiania i przetrwa każdy kryzys. A wtedy wszystko się zmienia. Pierwsza inwestycja. Okej, super. Udało Ci się zarobić pierwsze pieniądze. Teraz czeka na Ciebie pierwszy przeciwnik. Wydatki na głupoty. Bo to jest najgorsze, co możesz zrobić i największe zagrożenie. Zarobisz pierwsze pieniądze, pierwsze duże pieniądze, pierwsze wielkie pieniądze i wydasz na coraz większe głupoty z coraz droższą fakturą. I tak jak wcześniej padało hasło masz jeszcze czas, to tu padnie to tylko stówa, to tylko 50 zł i nagle pieniądze się rozejdą. A co możesz najlepszego zrobić? Po pierwsze, przelicz za każdym razem, ile godzin twojej pracy kosztuje telefon, kawa na mieście, taksówka, impreza czy wakacje, a po drugie, możesz zainwestować nawet najmniejszą kwotę, bo nie ma limitu dolnego, ile możesz wrzucić. A przy okazji, jak się uczysz samodzielności, nauczysz się, jak działa rynek, jak reagujesz na stres, na spadki na giełdzie, jak twój mózg działa, a dzięki temu, jak zarobisz faktycznie duże pieniądze, to z dużymi inwestycjami też sobie poradzisz. Dlaczego warto zacząć wcześnie? Bo czas z procentem składanym razem daje magię, której nigdy się później nie nadrobi. Bo teraz możesz popełnić błędy tanio, stracić dwie dychy, a nie 20 tysięcy. Bo inwestowanie to umiejętność, a nie los na loterii. I jej trzeba się po prostu nauczyć, tak samo jak jazdy autem, treningów czy języka. Jak zacząć w Polsce? Wybierz coś prostego. Indeksy, ETF-y mogą być europejskie, amerykańskie, spółek technologicznych, polskich, jak wolisz. Może być nawet na złoto. Zainwestuj chociażby 50 zł.
Większość platform pozwala na kupowanie ułamkowych akcji, a potem obserwuj, ucz się i nie panikuj. Pamiętaj, inwestowanie to nie jest opcja dla wybranych, dla elity czy bogatych. Jest to nauk dla osób, które diabelnie boją się być biednymi i robią wszystko, żeby przed tym uciec. A najlepszy moment, żeby zacząć, jest każdego dnia. Bo jak zaczniesz dzisiaj, to jest to lepsze niż jakbyś zaczął jutro czy za miesiąc. Nawet jeżeli to jest pierwsze 50 zł. A jeżeli myślisz, że emerytura to temat dla starych, to również pamiętaj, że jeżeli zaczniesz mając mniej niż 30 lat i nawet kilkaset złotych miesięcznie wrzucisz na konto IKE czy IKZE, to po tych 40 latach pracy, jak będziesz już stary i zmęczony, będziesz miał ponad milion spokojnie odłożone, bo będzie się właśnie inwestowało i dzięki temu zdublujesz albo potroisz sobie emeryturę. Bo na tą ZUS-u to bym raczej nie liczył. Ucz się pół godziny dziennie. Możesz mieć dowolne pieniądze, na dowolny czas, ale jeżeli nie wiesz, co z nimi zrobić, albo co ważniejsze, nie wiesz, czego nie robić, to stracisz wszystko. Tak samo z czasem. Możesz mieć go dużo, ale jak nie wiesz, co zaplanować, to czas się rozejdzie i będziesz z niczym. Dlatego zasada jest bardzo prosta. Każdego dnia przeznacz pół godziny na naukę, na rozwój samego siebie.
Ja się uczę w mieszkaniu, ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę, ja się uczę w samolocie, kiedy lecę. Ja się cały czas czegoś uczę.
Co możesz zrobić w 30 minut? Czytać książki o pieniądzach, ludziach, psychologii. Oglądać świadomie YouTube'a czy podcasty, które dają faktyczną wiedzę i się rozwijają. Notować te wnioski, które zauważysz w ciągu dnia z rozmów z ludźmi w pracy, w szkole czy na mieście. No i rozkminiać, zamiast tylko głupio scrollować i konsumować czyjeś treści. Nie chodzi o to, żeby od razu stać się ekspertem i super bogatym człowiekiem. Chodzi tylko o to, żeby każdego dnia być o ten 1% mądrzejszym niż dzień wcześniej ty byłeś. Nie koledzy, nie milionerzy, ty. Bo jasne, będą dni brzydkie, będziesz chory, zmęczony, coś ci nie wyjdzie. Ale po roku średnia będzie taka, że starałeś się 365 dni. Ponad 300 razy ci wyjdzie. Ponad 300 razy zrobisz mocny progres, a w niektóre dni naprawdę duży. I po roku, dwóch, trzech takiej pracy zobaczysz, że jesteś zupełnie inną osobą niż tą, którą byłeś. A to zmieni wszystko. Zobaczysz, jak zareagują bliscy, współpracownicy, koledzy na studiach, czy nawet przechodnie. Inaczej będziesz mówił, inaczej zachowywał i inaczej się rozwijał. Co polecam na start? Bogaty ojciec i biedny ojciec Kiyosakiego oraz Psychologia pieniędzy Morgana Housela. A spoza książek, ale podcastowo, polecam Ci człowieka, który mi pomógł te kilkanaście lat temu, kiedy sam zaczynałem, czyli Michała Szafrańskiego z podcastem Jak oszczędzać pieniądze. Pamiętaj, że Twój mózg to Twój kapitał, a jeżeli go olewasz, to nie licz, że życie potraktuje Cię na poważnie. Pułapki, które niszczą Twój sukces. Czasem nie chodzi o to, co robisz dobrze, Ale o to, czego nie robisz głupiego. Bo możesz chodzić na siłownię i jeść fast foody. Możesz zarabiać najlepiej na świecie w wielkiej korporacji, w ministerstwie, gdzie tylko chcesz, naprawdę grube pieniądze, ale potem wydawać na leasingi, kredyty, auta, wakacje, których nie potrzebujesz i jakoś się wszystko rozeszło. I tak samo jak w sporcie, bez łączenia wszystkich wysiłków nie ma efektów, tak samo w finansach. Choćbyś nie spał, nie jadł, tylko pracował, ale potem wszystko wydawał, to efektów nie będzie. To na szybko. Lista rzeczy, których nie kupuj. Nowych telefonów na raty tylko dlatego, że koledzy już mają. Ubrań za kilkaset złotych tylko po to, żeby wrzucić na Insta albo się pochwalić. Kursów od nieznanych osób, które pokazują się na salach wykładowych albo w nowym Ferrari, ale realnie nie mają żadnych sukcesów. Kolejnych gadżetów do gier, na przykład w FIFA czy CS-ie, bo to serio nie jest inwestycja. Czego nie słuchać? Haseł typu po co się spinasz? Masz jeszcze czas. Każdy teraz ma długi. Pieniądze to nie wszystko. Tak, ale bez nich jest trochę ciężej. Inwestowanie jest ryzykowne. Nieinwestowanie przy inflacji 10% też. Czego unikać? Używek, na które wydamy kilkaset złotych miesięcznie i pociągną nas jeszcze w kosztach medycznych. Toksycznych ludzi, którzy ciągną nas w dół, hejtują, torpedują i przy okazji czasem też trzeba potem brać leki uspokajające. Scrollowania bez celu przez 6, 7, 8 godzin dziennie na TikToku, Instagramie czy na shortsach na YouTubie. Jeżeli nas nie uczą, to kasuj, wyłączaj, zrób sobie blokadę rodzicielską. No i unikaj długów. Kart kredytowych, chwilówek, rat 0% to nie są pieniądze, to są łańcuchy dla ciebie. Bo jedyna akceptowalna rata, mając 20 lat, to rata comiesięczna na inwestycje. Reszta to pułapka. Ja wiem, że część z tych nawyków może być zabawna. Inni powiedzą, że łatwo ci mówić, w życie jest trudne. Zgadzam się, tylko nikt nie mówi, że wszystko musisz wprowadzić od razu. Rób to etapami, tak jak w tym filmie pokazuję, tak? Stopniowo, masz całe lata 20, żeby to sobie uporządkować. Ale gwarantuję, nawet jak zaczniesz mając 23, 25 czy 28 lat, to z każdym rokiem przyspieszysz. Jak pociąg rozpędza się powoli, ale jak już wejdzie na obroty, to ciężko na tym przejeździe kolejowym mu wyhamować. Bo jasne, może poświęcisz ten rok 5 czy 10, ale lata 20 to jest czas, kiedy jesteś młody, nie masz dzieci, rodziny, zobowiązań ani kredytów, możesz robić co chcesz, więc jak teraz się poświęcisz, teraz to uporządkujesz, nawyki z tobą zostaną. A potem spijasz śmietankę, mając 40, 50, 60 i więcej lat, bo wtedy żyjesz jak ty chcesz, a inni cóż, wciąż żyją marzeniami i może kiedyś, bo jeszcze mają czas. Chodzi tylko i wyłącznie o tą świadomość, że ty wiesz, jakie masz cele, wiesz, ile potrzebujesz czasu na nie, ile wytrwałości i stopniowo je realizować. A uwierz mi, Pojawią się one w życiu o wiele szybciej, niż tego się spodziewasz. Punkt siódmy. Budżetuj i kontroluj. Jak już padło, nie ma takich pieniędzy, których nie można roztrwonić. Możesz zarabiać 5 tysięcy, 10 czy 100 tysięcy miesięcznie, a i tak nie oszczędzić ani jednego złotego. Możesz być dosłownie biedny, zarabiając kilkanaście średnich krajowych. Bo jak nie kontrolujesz swoich pieniędzy, to one robią z tobą, co chcą. I wszyscy wokół marketerzy robią z tobą, co tylko chcą. Bo one, te pieniądze, uciekają szybciej niż wpływają. I w końcu masz duży problem. Bo większość ludzi nie ma większego problemu, żeby znaleźć pracę i zarobić jakieś pieniądze. Ale większość na całym świecie ma gigantyczny problem, żeby przypilnować pieniędzy, żeby rozkazywać pieniądzom, żeby robiły to, co my chcemy. I nagle, nie wiadomo skąd, pieniądze znikają. Bo podstawowy plan dla dwudziestolatka to najzwyklejsza aplikacja albo Excel i spisywanie codziennie tego, ile wydaliśmy. Ustal sobie limit na przykład, że w skali miesiąca maksymalnie 200 zł pójdzie na jedzenie na mieście, maksymalnie 500 na wszystkie przyjemności, zakupy i tak dalej. Jak już to spiszesz, to zrób prosty podział. 50, 30, 20. Połowa wydatków, twojej pensji na przykład, idzie na potrzeby, na mieszkanie, jedzenie i rachunki. 30% na wszystkie przyjemności, a 20% na oszczędności, a jak już masz poduszkę finansową, na inwestycje. Będę z tobą szczery. Nie spisuję każdej złotówki jak księgowy albo groszy, ale spisuję ogólne wydatki. Zaokrąglam zwykle w górę, tak dla bezpieczeństwa, i przypisuję sobie kategorię, na co te pieniądze poszły. W większości aplikacji bankowych, jeżeli płacisz tylko i wyłącznie kartą, bank robi to automatycznie. Widzisz, co wydałeś na kosmetyki, na rachunki, na podatki i tak dalej. I dzięki temu każdego miesiąca widzisz, ile mniej więcej wydajesz. Widzisz, ile możesz odłożyć. Możesz sprawdzić, ile możesz jeszcze zaoszczędzić, bo może jakieś abonamenty w tle lecą, a już o nich zapomniałeś. I właśnie ta kontrola, że doskonale wiem, ile jeszcze pieniędzy mam, ile jeszcze muszę mieć odłożone na pewne wydatki, a ile jest po prostu luźne i mogę robić co chcę, daje święty spokój. Ta kontrola obniża nam tętno, obniża stres, no i serce jest trochę zdrowsze. Bo wolność finansowa, ta słynna, to nie są miliony czy miliardy na koncie. To nie jest własny jacht czy willa. To świadomość, że w każdej chwili doskonale wiesz, na czym stoisz. Wiesz, ile masz i wiesz, na co możesz sobie pozwolić. Bo jak chcesz mieć kontrolę nad życiem, nad wszystkim dookoła, to zacznij od pieniędzy, bo one dają solidne fundamenty. Punkt ósmy. Dyscyplina.
Motywacja to ściema i to krótkoterminowa. Naprawdę. Znika po 15-20 minutach. No i co gorsza, raz się w ogóle pojawi, raz na ten kwadrans, a innego dnia jest posłucha. Ale to nie ma zupełnie znaczenia, bo sukces nie zależy od tego, czy ci się akurat dzisiaj chce. Sukces zależy od tego, czy dzisiaj i te setki dni wcześniej robiłeś to, co trzeba, czy tylko to, co ci się chciało. Jest sumą twoich decyzji. Tych trudnych, ale wartościowych. Dyscyplina to są treningi, gdy pada i jesteś zmęczony. To nauka, gdy inni odpoczywają. To odkładanie kasy, chociaż kusi nowy iPhone. To mówienie nie ludziom, którzy ciągną ciebie w dół. I robienie tego codziennie, bez przerwy, bo uważasz, że warto. Bo jeżeli chcesz wprowadzić w życie chociażby 1, 2 czy 3 elementy z tego filmu, pamiętaj, to będzie wymagające. Ale nagroda, która przyjdzie za jakiś czas, będzie większa, naprawdę, niż ci się kiedykolwiek wydawało. Bo właśnie mając 20 lat, musisz skończyć swoje dzieciństwo i stać się mężczyzną. To nie jest proste, każdy się tego boi, ale uwierz mi, dajemy sobie jakoś radę. Bo prawdziwy facet nie czeka na motywację. On po prostu robi to, co trzeba zrobić. Zwyczajnie. I każdego dnia. I tu jest bardzo ważna reguła, która pomoże ci w każdej decyzji. Nie szukaj szybkiej ani prostej drogi. Nie idź na skróty. Szukaj drogi, którą da się powtarzać. Bo motywacja da ci pierwszy start, wyjście z progu. A to dyscyplina daje wynik, bo ona pozwala ćwiczyć każdego dnia. I jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to jesteś już w tym 1%, bo większość wyłącza się po pierwszych kilku sekundach. Ale ty nie chcesz być chyba taki jak inni. Chcesz coś osiągnąć. Nieważne co to jest, to są twoje marzenia, twoje ambicje i twoje cele. I życzę ci, żeby poza motywacją pojawiła się dyscyplina. Bo wtedy będę przeglądał wszystkie komentarze, chcę zobaczyć, co się wam udało. Zostaw subskrypcję w Stać Mnie, bo w kolejnych odcinkach przygotuję dla Ciebie odcinki, jak budżetować, jak inwestować małe kwoty, czego się wystrzegać, tak żeby sobie ułożyć lata 20 stopniowo i bezpiecznie. Zasubskrybuj Stać Mnie, bo w kolejnych odcinkach przygotuję dla Ciebie opowieść, jak działają najlepsi, jak inwestować małe kwoty i czego się wystrzegać oraz jak znaleźć fajną pracę. Komentarze są oczywiście dla Ciebie i napisz tam, co Cię najbardziej interesuje, bo najciekawsze tematy również zrealizuję, czy to w formie długiego odcinka, czy w formie shortów i TikToków. Ja jestem dr Michał, to było Stać Mnie, a Ty pamiętaj, Ciebie też stać, ale musisz zrobić robotę.
That's the fear. The fear is never reaching your potential.
That's it.
That always falling short, always quitting before you're done, always procrastinating, always not doing the right thing.
Yep.
And then one day you're an old man and you look back and go, God, I could have been great.
Yep. Yep.
I could have been great.